Ładowarka Nitecore i8 ma możliwość jednoczesnego ładowania aż 8 baterii. I mimo to urządzenie nadal zajmuje niewiele miejsca na biurku dzięki swojej przemyślanej konstrukcji. i8 może ładować akumulatory litowo-jonowe, niklowo-metalowo-wodorkowe i niklowo-kadmowe różnych typów i rozmiarów. Ich listę można znaleźć w instrukcji lub na dolnej części ładowarki. i8 ma możliwość dostarczania prądu o natężeniu 1500 mA na dwa kanały, co pozwala na naładowanie dwóch akumulatorów z maksymalną prędkością. Jeśli zajęte będą 4 kanały, prędkość ładowania zostanie podzielona na 1000 mA na każdy kanał. Zaleca się umieszczanie akumulatorów po tej samej stronie, aby zapewnić ich maksymalnie szybkie ładowanie. Jeśli wszystkie kanały będą zajęte, natężenie prądu na każdy kanał wyniesie 500 mA. Warto zauważyć, że urządzenie ładuje akumulatory o małej pojemności z prędkością 500 mA. Akumulatory, których długość wynosi mniej niż 60 mm, są automatycznie identyfikowane jako baterie o małej pojemności. Technologia aktywnego rozdziału prądu dzieli moc między kanały, optymalizując proces ładowania. Na przykład, jeśli akumulator jest prawie całkowicie naładowany, ładowarka kieruje prąd do ładowania innych akumulatorów. Ładowarka działa z użyciem standardowego kabla, który jest w zestawie, a także może być używana w samochodzie, ponieważ posiada wejściowy port na 12 V. Dzięki obecności wyjść USB, jednocześnie z ładowaniem akumulatorów można ładować inne urządzenia. Ważne jest, aby po każdej stronie znajdowały się maksymalnie dwa akumulatory. Jeśli po którejś ze stron będą zajęte trzy kanały, urządzenie najpierw będzie ładować akumulatory, a dopiero potem skieruje prąd na porty USB. Po zakończeniu ładowania kolor wskaźników zmienia się na zielony. i8 posiada ochronę przed nadmiernym ładowaniem akumulatora. Jeśli z powodu problemu z akumulatorem czas ładowania dla jednego kanału przekroczy 20 godzin, i8 automatycznie przerywa dostarczanie prądu, a zielony wskaźnik zapala się, aby wskazać zakończenie procesu ładowania. Urządzenie posiada również ochronę przed zwarciem i odwrotną polaryzacją. Jeśli akumulator zostanie zamontowany niewłaściwą stroną, wskaźnik zacznie migać, informując o błędzie. i8 jest w stanie aktywować mocno rozładowane akumulatory, ale tylko te, które mają wbudowany układ ochronny. Po zamontowaniu akumulatora urządzenie testuje i aktywuje baterię przed rozpoczęciem ładowania. Obudowa ładowarki wykonana jest z wytrzymałego plastiku, który jest odporny na wysokie temperatury. Projekt z żebrami na całej obudowie pozwala na efektywne oddawanie ciepła do otoczenia. Dzięki gumowym nakładkom urządzenie stabilnie stoi na powierzchni stołu. Zestaw ładowarki zawiera kabel, instrukcję oraz kartę gwarancyjną na 12 miesięcy. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.